Wspaniała drużyna odważnych turbozaurów wszystkich uratują i z pomocą przybędą na czas. Gdy przyjaciół masz, wszystko jest możliwe. Jeśli wpadłeś w tarapaty, to rzuć krzykliwe turbozaury naprzód i szybkim krokiem turbozaury naprzód.
Turbozaury, naprzód! Tada!
Ku nowej przygodzie turbozaury naprzód. I już pomocą są, gdy przyjaciele tego chcą, to zawołają turbozaury naprzód.
Świetna robota, co nie? Trak, długo już się opalasz? Trak! Trak, obudź się!
O, ja nie spałem. Ja myślałem.
Trak, długie siedzenie na słońcu jest niebezpieczne. Można dostać udaru słonecznego. A przecież wiesz, że po czymś takim dinozaury nie są sobą.
Nie martw się, Do. Jestem sobie. To znaczy swój własny, swój osobisty. W każdym razie zamierzam się jeszcze trochę poopalać. I to wszystko.
Dobrze, ale bądź ostrożny. No, hmm.
Trochę mnie przypiekło. O.
O, a. Czy to było trzęsienie ziemi? A?
Raczej nie.
A może pan Stefan znowu ma problemy z plecami?
To nie przypomina głosu pana Stefana. Trak, wystraszyłeś nas.
No, już myśleliśmy, że to niedźwiedź, albo gorzej, dwa niedźwiedzie.
Co ty tu robisz? Mogą cię zobaczyć.
Trak, czy wszystko w porządku?
Trak!
Nareszcie go znaleźliśmy.
Co z nim? Jest jakiś dziwny.
Trak spędził cały dzień na słońcu i dostał udaru słonecznego, a ja go przecież ostrzegałam.
A teraz obudziły się w nim instynkty naszych przodków, pradawnych dinozaurów.
Dobra, mam pomysł, jak odzyskać naszego traka. Do i ja odwrócimy jego uwagę. Tor i Ból, wykopiecie dół. Anki, wyłożysz go miękkimi gałęziami, żeby trak się nie zranił. Syrena, będziemy potrzebować twoich zbiorników z wodą.
Zrobi się!
Zer, a ty obserwuj z góry, żeby nie pojawili się dorośli i niczego nie zobaczyli.
Zrozumiano.
Turbozaury naprzód! Ej, Trakzilla! Tu jesteśmy! Syrena, ochładzaj go!
Trak, wszystko w porządku? E, e. Ludzie, a co ja tu robię?
<laughs> Jak to co? Kąpiesz się?
Tylko tym razem nie w słońcu.
Po prostu się przegrzałeś. Ochłodziliśmy cię.
To dziwne. W ogóle nic nie pamiętam. A w ustach mam jakieś trociny. Fuj.
Zaraz ci wszystko opowiemy. Ale najpierw musimy naprawić płot babci.
A?